Witam serdecznie na kanale Czaja. Jak wiecie, czasem lubię sobie pojechać na złom i pogrzebać trochę. Tym razem wygrzebałem taki włącznik dosyć dużych rozmiarów. Ja na złomie płacę po 2,50. Kilogram 86 gramów, mniej więcej 2 zł 72 grosze. I jestem ciekaw, czy coś ciekawego w nim będzie. Liczę, że będą styki srebrne, a poza tym zobaczymy. Pewnie kupa złomu i nie wliczając sreberka to się nie zwróci. Ale zobaczmy, co siedzi w takim włączniku. Zapraszam na film. Tak to wygląda wewnątrz. Wyglądają na całkiem solidne grochy do wydłubania. Na miedzi. Później sobie to sprawdzimy cieczą. Tu też taki solidny, no całkiem niezły kawałek. I jeszcze dwa. Zobaczmy, na czym one są. Też na miedzi. No, może wyjść całkiem nieźle.
Ładnie czerwoniutko się robi. Z drugiej strony to samo. Teraz by to trzeba było jakoś wydłubać. No i pierwszy groszek jest. Z tym będzie gorzej, bo chyba nie uda mi się tak przegiąć, żebym mógł zahaczyć.
No i czas zobaczyć, co z tego przyszło, czy była strata, czy nie, pomijając oczywiście sreberko. Stal 506 gramów, po 80 groszy, 40 groszy się zwróciło już. Miedziucha razem z drucikami, dokładnie to, co było do tego włącznika przyczepione. 166 gramów po 29, 24, 91. Także nie jest źle. Ale jeszcze zobaczmy sobie bonusik w postaci tego sreberka. Całkiem fajnie się to wyłupywało, ale to już na innej wadze. I zobaczmy, ile było w tym sreberka.
14,22 grama. Całkiem nieźle jak na włączniczek za niecałe 3 zł. Spoko. Takie rzeczy to ja lubię. A to jest właśnie pierwsza porcja sreberka, które zamierzam zbierać. Po raz drugi, bo już kiedyś tam trochę zebrałem, ale wysłałem komuś w prezencie. Także dzisiaj zaczynam kolejne zbieranko od 14 gramów. Dzięki za obejrzenie tego filmu. Trzymajcie się, cześć.